Kurwa, bo mam staty chujowe.
It's the last man, you can do it. Come on.
<laughs> No ja mam chujowe staty, kurwa, w każdej rundzie się prawie wypierdalam, ty to nagrywasz. Zaś Kuba będzie mówić, ej, kurwa, nie umiesz gry. Chuj, że tak nigdy nie mówił, ale Kuba powie.
Dorwij ich!
Bo Kuba to stary chuj.
Someone go A, please. We need one more A.
No, nie, kurwa, tak se o, strzelałem, kurwa. Pierdolę, dwadzieścia, kurwa, cztery D.
It's okay.
Chuj, że Ace'a w tamtej rundzie. Nie, ja pierdolę.
I rotate A.
Pushing, pushing.
No i on im zrobi tą rundę.
You step on A?
Uh, it's C, I think.
Zostało trzydzieści sekund.
Yeah, it's planning C.
Don't die.
Został jeden wróg.
Nice. Yeah, last one C. Nice.
G G, man.
Obrońcy wygrywają.
G G, man, I love you. G G. G G, bro.
Ty masz kurwa dość. Ja mam dość, jak ja dwadzieścia cztery razy kurwa. <laughs> Nawet mi nie pierdol. Chuj. Chuj. Piździe to mam. Wrzuć filmy z Valoranta w ogóle.
Ej, ja wypierdolę.